Dzień dobry. Dzisiaj mam taką wielką radość, że zostałam zaproszona do Mazowieckiego Samorządowego Centrum Doskonalenia Nauczycieli. I będę tutaj już za godzinę miała wykład podczas konferencji na temat innowacji w dydaktyce. Popatrzcie, jakie mają świetne hasło: doskonalimy z pasją, to jest też moje hasło. Będę mówiła o, super ciekawe, tak? Innowacja w edukacji, a zaprosili filologa klasycznego. I dlatego chciałabym opowiedzieć podczas tej konferencji na temat sześciu renesansów. Państwo, widzowie mojego wideobloga już znają ten temat. Sześć renesansów, renesansów latynistyczno-hellenistycznych, literacko-filozoficzno-artystycznych, które jednakowoż wiązały się bardzo, bardzo z różnymi innowacjami i rewolucjami wręcz technologicznymi. Całe wystąpienie ma podobno być nagrane, więc też je podlinkuję, będziecie mogli obejrzeć. Wszystkiego dobrego i zachęcam do śledzenia całej konferencji. To jest dzisiaj i jutro.